Bernardo Bellotto, wybitny wedutysta europejski XVIII wieku, tworzył nie tylko widoki miast. W jego dorobku znaleźć można także fantazje architektoniczne capriccia, w których kreował on miejsca albo budowle nieistniejące.
W tym wypadku stanowi ten obraz Polonicum. Nawiązuje bezpośrednio do historii Polski, ponieważ został zamówiony przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i wykonany przez Canaletta tu na tym dworze w Warszawie.
To capriccio powstało zapewne jeszcze przed opuszczeniem przez Bellotta Drezna, to znaczy przed rokiem 1766. Na obrazie widzimy potężną barokową świątynię, częściowo zrujnowaną. Pośród ruin przechadzają się postacie. Dostrzeżemy tu między innymi dwójkę wędrowców, turystów, uczestników Grand Touru, którzy podziwiają ten zabytek.
Te Capriccio jest czymś, co przywołuje piękno ruin starożytnego Rzymu, a z drugiej strony stanowi takie memento w dzisiejszych czasach nowych ruin, które się pojawiają. Pokazujemy je w sali właśnie Canaletta, razem z widokami Warszawy, z całą wspaniałą serią wedut, które Canaletto namalował, patrząc na Warszawę, ulice, place i podwórka. I w tym otoczeniu ten obraz rzymski jest czymś zupełnie dla nas nowym, poruszającym, a jednocześnie pokazującym potrzebę solidarności i współpracy z naszymi kolegami i koleżankami z Kijowa.